Witajcie w moim pierwszym vlogmasie. Będzie trzydniowy, czyli mamy pierwszego grudnia, piątek. Ja mam dziś jeszcze na popołudnie do pracy, także chcę zdążyć złożyć jeszcze przed pracą tą półeczkę, którą ostatnio kupiłam w Hornbachu i pozbyć się jesiennych akcentów, ale tak mi szkoda wyrzucić te dynie, <laughs> zwłaszcza tą białą, jest śliczna.
Witajcie pierwszego grudnia, pierwszy dzień vlogmasów. Moje vlogi będą, vlogi, vlogmasy, będą trzydniowe. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jutro mam w planie pojechać do brata, do Niemiec, a w niedzielę zobaczymy, może wystawię choinkę. Tak wstępnie niech się już tu klimatyzuje. Także miłego oglądania. Szykuję się właśnie, żeby jechać do brata. Czeka mnie dwie i pół godziny jazdy samochodem. Ale że brat dziś jeszcze w sobotę pracuje, także wyjeżdżam i tak wcześniej, żeby zajechać do takiego miasta Akwizgran. Z pewnością wypowiadam to nieprawidłowo. To jest w Niemczech. I liczę na jarmark świąteczny. I niestety w całym tym szykowaniu nie pomyślałam nawet przez moment, żeby zabrać czapkę i rękawiczki. Jezu, jak tam było zimno. A tu jeszcze coś słodkiego do kawy, żeby tak z gołą ręką nie jechać. Widzicie, jak są ludzie poubierani? Szaliki, czapki, kaptury, nauszniki, wszystko co się da. Rękawiczki chyba też. Ale ludzi było bardzo dużo, bardzo fajne stoiska, bardzo ładne rzeczy. I mnóstwo ludzi. Kolejki wszędzie, także jak coś chciałoby się zjeść, to nie ma szans. Także ja tam długo nie pochodziłam, bo zmarzłam, że zamarzły mi ręce, czułam, że mi normalnie zaraz głowę ściśnie chyba. Także pochodziłam ile mogłam na szybko i pojechałam do brata.
Oder so. Äh, nee, nee, ist für mich. Ich bin immer nett mit mir selber.
A ja to też miałam nagrać właśnie, no.
Ja nie wiem, czy yy, takie te akurat były tu prezenty, to masz od mamy o prezenty.
Że wałówkę.
To są prezenty wszystko, to to masz jeszcze, to, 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 to może.
A jak to od mamy?
Nie, no te ode mnie co ci daję.
Aha.
A od mamy to są tobie.
I kocyk, i chemia. I co? <laughs> A to mama co, przysłała ci, czy jak z wakacji wracałeś?
To moje. To ode mnie masz. Mamy to sobie będziesz robić osobno.
No. Aha.
Jak już chcesz.
No, będę wypróbowywać niemiecką chemię.
To mamy.
Bo ta w Holandii, co kupuję nawet w polskich sklepach, to jakoś tak, nie wiem, w ogóle mi pranie, pranie nie pachnie. Ale jakie śliczne, a ja mam, znaczy mam, teraz to można powiedzieć, że miałam w planie sobie kupić skarpetki takie właśnie świąteczne, to już nie muszę. <laughs>
Bo inaczej się na niej zjedzie z tego.
No.
To są z dzisiaj zdjęcia już. Ostatnie mówię na odjazd zrobię.
Czekaj, bo ja tutaj, o, ładne szklaneczki masz.
To z Tediego, właśnie z tego sklepu tutaj. Ale to nie wiem, czy będą.
Nie, wiesz co, no ja mam taki szkieł, ale, ale bardzo fajne.
No, dla mnie się podobają.
Ostatnio właśnie robiłam jeszcze porządek.
I takie poręczne są. E, no, takie aerodynamiczne.
Jeszcze porządki ostatnio robiłam właśnie ze szklankami, wynosiłam do piwnicy trochę, bo dwie półki miałam zastawione wszystkim i nigdzie szklanki nie mogłam wstawić.
Aha.
Się wysypywało. No. Czas szybko zleciał, jeszcze byliśmy na zakupach. No i trzeba było wracać. Także przed pierwszą w nocy byłam w domu. I mamy niedzielę. Szybko leci ten czas. Także piję kawę, bo dziś pospałam troszkę sobie, także jest dość późna godzina. I będę robić miejsce na choinkę. Pójdę do piwnicy po choineczkę właśnie moją. Bombek to może jeszcze nie będę przynosić, bo ubierać choinkę będę dopiero w Mikołajki, czyli szóstego grudnia. W tym tygodniu nadchodzącym pracuję na pierwszą zmianę, także vlogi będą z popołudni moich, bo w pracy to nic nie będę nagrywać, raczej by mi nawet nie pozwolili. Także kawusia i zaraz będę tutaj latać z choinką i ustawiać.
Dwie dziesiąteczki. I taki dla was żółwek. To jeszcze nie wszystko. Ale zimno w tej piwnicy, <laughs> Jezu. Ale idę jeszcze po światełka i może jednak parę bombek czy czegoś tam przyniosę. Kupiłam kiedyś takie bombki, ale jakoś jeszcze nie miały okazji zawisnąć na choince. To może je w tym roku powieszę. Kupiłam je w Lidlu tutaj w Rotterdamie. Chyba dwa lata temu zawiozłam je do Polski właśnie jak mamy spędzaliśmy święta. Ale coś tam chyba mamie nie przypadły do gustu, bo powiedziała, a ja już mam tak dużo tych bombek na choince, <laughs> że tu już nie ma miejsca. Tak przypuszczam, że może nie przypadły jej do gustu takie bułka, parówka, banan. Także ja dziś gdzieś wetknę na moją choinkę w tym roku. Pranie się pierze i trochę zakłóca. Przymknę drzwi, może będzie mniej słychać. Dobra, zaświecimy bardziej. Później jak zawieszę światełka, to ją podsunę bardziej tam do tyłu. A na razie to ładnie się składa. Tu się jeszcze tylko rozkłada, to nie się I czubek. I będzie. No i jak? Duża, piękna. Gdzież były? A tu jest tak, tu jest puste pudełko. Tu są bombki, jeszcze pod spodem jest czerwony, dlatego przyniosłam. Tu są czerwone. No kurczę. Tu łańcuszki, których nie użyję raczej.
Wątpię jakieś rzeczy. Jeśli ich tu nie znajdę, to już nie chce mi się iść do piwnicy. Trochę się potłukło. No oczywiście porządek mam elegancki w bombkach. <laughs> Czyli los chciał, że nie ubieram dziś światełek. Trudno. A choineczka jest piękna. Sama w sobie. Ej. No ten kosz nie jest taki dokładnie idealny, ale jak sobie tak na górze na nóżkach stoi, to jest dobrze. Śliczno jest. Jak tak sobie stoi właśnie przy szafie, to wygląda, jakby miała dwie choinki. Cudownie. Nie dawało mi to spokoju, jednak poszłam poszukać i znalazłam. Także mamy światełka. Jeszcze znalazłam właśnie choineczki, które mam prześliczne. Muszę je wystawić. Ja też, no, takich mam też dwie. Te, które się jeszcze świeciły. A, dobrze. Te się świecą. To z Action wszystko. Chyba. <laughs> Nie pamiętam dokładnie. O, mniejsza, większa. I czerwone. Dobra. I jeszcze. Uuu, coś tu się stało. Dobra, trzeba będzie naprawić. Ale jeszcze muszę baterię kupić, bo nie mam właśnie. Sprawdzałam, myślałam, że mam, ale nie. Nie. Takie też właśnie mniejsza, większa. Śliczne, co nie? No. Dobrze. Także biorę się za ubieranie choinki w światełka dziś. A kartony z bombkami na razie wystawię do pokoju i będę ubierać Mikołajki. Jak was tu ustawić zaraz? Czekaj, czekaj. I powrót do mojego bałaganu. Jak zobaczymy, co tu jest. Znaczy na pewno światełka. Tu chyba kolorowe. I pary chyba. Tu mam białe, to raczej te będą. Jest tu jakieś krótkie.
Świeczki niedopalone jeszcze. Dobrze, wiecie co, będę potrzebować drugiej ręki chyba. O, tu jest gwiazda. Niezastąpiona gwiazda złota, najlepsza. No, dobrze. A, no tak, do tych sani. Do tych sani są te świeczki. Okej. Ale chyba pora wymienić. A je gdzieś tak wypalić bez okazji. No zobaczę jeszcze właśnie, bo w tym roku jakoś przeważa u mnie czarny, bo jakoś taka moda i w sumie podoba mi się ta moda. Z tym czarnym akcentem. Ale nie mam czarnych bombek, także na pewno będą czerwone. A jeszcze jaki kolor drugi? Chyba srebrne. Bo na tych domkach mam srebrne daszki. Dzwoneczek złoty, ale to on jedyny, to on stoi sobie cały rok. Dobrze, to odstawiam Was na bok i zaczynam ubierać przynajmniej te światełka. Sprawdzić, jak tu świecą w ogóle. U, cześć. To są dwa czy dwa? One są różne. Odwieczny problem ze światełkami. Przyplątane. Też świecą. Jak to jest, że ja mam takie krótkie te światełka? Kilka sztuk, a krótkie. Okej. A te trzecie? Zobaczymy. Wyrwałam ręką z kontaktu. No chodźcie tu. To też świecą, ale one wszystkie świecą inaczej. Co ja tutaj mam? Kurczę, późno się robi, <laughs> a ja w lesie. Także chyba te światełka powieszę tak, że będą sobie szły w ten sposób jakoś. Jedne takie, drugie takie. Bo chyba taki w zeszłym roku kombinowałam też. No dobra, zaczynam.
O, spadają. Teraz drugie. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Ale chyba będzie dobrze. Tu rozplątuję, tam zaplątuję. Standard. A, podłączę sobie te światełka, które już mam. Będę widziała, gdzie, gdzie mam wieszać kolejne. Ej. Nie, nie świecą. Kurwa, przecież świeciły. Ja nie wierzę, przecież one świeciły. I nie wiem, czy jak kolanem dotknęłam, czy ręką. Ale coś tu widzę, że dobrze, jest przypalona. Wymienimy z tych, co mamy. Czekaj, czekaj. Widzicie, sprawdzałam na górze, a kolanem kopnęłam tu i się załączyły, ale ona jest do wymiany. Kurczę, tylko teraz, żeby dobrą trafić. Proszę, świećcie się. Nie spalcie się w trakcie. Czyli będą na zapas. <laughs> Dobrze, że się udało, bo myślałam, że już będę musiała ściągać albo nie wiem co. Przypadek, czyli mam pecha i nie mam pecha. Dobrze, biorę się za te drugie światełka. Wydawało mi się, że jakieś są inne, jeszcze świecą. Takie oświetlenie. Gwiazdeczka.
Ja po prostu w takim klimacie to mogę moje pierwsze prezenty od Mikołaja otwierać. Wczoraj przywiozłam, dostałam od brata i od mamy. Także pochwalę Wam się. Od brata właśnie kapciuszki. Jeszcze nie otwierałam. Bardzo fajne takie siwe paputki. O. Niemiecki proszek. Jak niemiecki to na pewno dobry. Też właśnie taki płyn do płukania bodajże, tak? Wyczytamy później. Jeszcze jeden był ten płyn. Gdzieś. Jak go zaraz znajdę. Taki proszek Persilu. <laughs> Myślę, że na długo starczy. Dobra. Takie ciastka. Bardzo lubimy. Też super, pyszne. Mikołajki. No i świetne skarpety. Chciałam sobie kupić, ale brat nie ubiegł. Może jeszcze do świąt sobie kupię z parę albo dwie. Ale świetne są. Takie pod samo kolano chyba nawet. Dobra, teraz nie otworzę. Ale cieplutkie takie. Nie będę marzła tej zimy. No i taki koc. Czekaj. O, dobra. I taki koc właśnie. Też widzę, że bardzo ciepły będzie. Przytulny. A od mamy, mojej kochanej, której bardzo dziękuję i wiem, że ogląda. Mm. Mamuś, dziękuję. Własnoręcznie suszone jabłuszka. Tutaj dla mnie i dla wnusia merci od babci. A tu was na chwilę właśnie, bo nie wiem czy... No. Mamusine ogórki, no przecież pychota. Także jest tu ich kilka. Jeszcze takie ogóreczki. No. Co jeszcze? O, buraczki. No i wszystkiego po kilka sztuk. Także. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No i nie uwierzycie, ale mam bigos na święta już zrobiony w słoiki. Nikt nie zrobi tak jak mama. Także w sklepie czasem się chce kupić coś na spróbowanie, ale żeby to trafić, to nawet tej samej firmy ostatnio kupuję ogórki suszone. I raz się trafią właśnie takie całkiem fajne, a drugim razem takie, że wywalam po prostu. No. Także o, po kilka słoiczków. I takich ogórków właśnie trzy. Trzy, trzy.
Tak. Trzy słoiki bigosu, także będziemy się zajadać. Także jeszcze raz braciszkowi kochanemu i mamusi dziękuję. Mm. I takim miłym właśnie akcentem przy ogóreczkach mamusinych będę kończyć tego trzydniowego vloga. Pa!